Dlaczego warto zacząć budować markę osobistą już dziś? Nigdy nie było to tak bardzo potrzebne jak teraz, ponieważ mamy kryzys i firmy zaczynają zwalniać. Żebyś mógł zachować dotychczasowy swój poziom, na którym żyłeś, powinieneś pomyśleć o tym, żeby albo poszukać lepiej płatnej pracy, albo z kolei zacząć budować swój własny biznes lub dorabiać właśnie za pomocą swojej działalności. I w tym momencie jest Ci potrzebna ta marka osobista. Dlaczego? Bo dzięki rozpoznawalnej marce osobistej dotrzesz szybciej do rekruterów i właścicieli firm, którym możesz się spodobać Twoja osobowość i będą chętnie chcieli z Tobą porozmawiać na temat współpracy. Po drugie, rozpoznawalna marka osobista zapewni Ci stałe zlecenia. Oczywiście będziesz cały czas potrzebował o nią dbać, pielęgnować i dostarczać wartościowe treści do mediów społecznościowych. Po trzecie, muszę Ci powiedzieć, że firmy raczej teraz będą okrajać budżety na stanowiska pracy, więc w momencie, kiedy Ty możesz nieoczekiwanie stracić swoją pracę, kolejna taka za te same wynagrodzenie będzie ciężka do zdobycia. Więc rozpoznawalna marka osobista pozwoli Ci dotrzeć na rynki zagraniczne, jeżeli świetnie znasz angielski lub inny język, ale także pozwoli Ci gdzieś zacząć dywersyfikować źródła dochodu. Jeżeli nie wiesz, od czego zacząć, jeżeli nie masz pomysłów, jak to robić, jeżeli Twoim problemem są treści, grafiki, ja chętnie Ci pomogę. Współpracowałam już tak wielokrotnie, działam z markami osobistymi od ponad 3 lat na rynku polskim. Dzięki mojej dużej sieci 25 tysięcy obserwujących na LinkedInie jestem w stanie zagwarantować Ci szybsze efekty, lepsze dotarcie, no i też dzięki temu, że jestem headhunterem, mam swoje źródła, gdzie mogę Cię polecić, więc możemy razem działać i z marką osobistą, i z szukaniem pracy jednocześnie. Więc zapraszam Cię serdecznie do kontaktu. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej, zadzwoń po prostu do mnie na 535 506 508. Podziałamy razem, zobaczymy, co będziemy mogli wspólnie zrobić. Zapraszam, Marta Olesiak.